Cześć Igor. No, trochę taki ciemny jest ten filmik, no i spoko. Jestem okropny, to, to jest pewne, ale nagrywam go ze względu na to, że masz urodziny i w związku z tym chciałbym Ci życzyć wszystkiego, co najlepsze, spełnienia wszystkich marzeń, dużo kasiory, to jest najważniejsze, żebyś nigdy nie rezygnował z tego, co lubisz robić, co jeszcze, no, żeby nasze super Alsen-Team było zawsze wieczne, to jest wiadome, byśmy mogli częściej spotykać się wspólnie z innymi na wyjazdach, czy, czy w jakichś spotkaniach integracyjnych, trzeba o tym na pewno pomyśleć. Zaczyna się długi weekend, więc pewnie też będziesz chciał opić swoje kolejne urodziny, ale pamiętaj na spokojnie, bo trzeba wrócić do pracy. No i tyle, jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Cześć Igor, z okazji urodzin chciałbym życzyć Ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, sukcesów zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Jak najwięcej pociechy z członków Alsen-Team. No i ogólnie, żeby wszystko układało się tak, jakbyś sobie tego życzył. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Dzisiaj są Twoje urodziny. To ważny dzień zarówno dla Ciebie, jak i dla nas, bo dzięki właśnie Twojej osobie powstało Alsen-Team. E, To dzięki Tobie możemy się tak naprawdę rozwijać. Z tej okazji my chcieliśmy podziękować Tobie za te możliwości i przy okazji złożyć Ci najlepsze i najserdeczniejsze życzenia z okazji Twoich urodzin. Dużo zdrowia, szczęścia, pociechy z nas. Oczywiście dużo szczęścia w życiu prywatnym, pieniędzy, bo jak wiadomo zawsze się przydadzą. No i nie wiem, wielu spotkań w naszym gronie, w alsenowskim gronie, żeby upływały one w przyjemnej atmosferze i mniej stresu.
Cześć Igor, z racji tej, że dziś są Twoje urodziny, wraz z ekipą całego Alsenu chciałabym złożyć Ci najserdeczniejsze życzenia. Dużo uśmiechu na twarzy każdego dnia, cierpliwości przy akceptacji rzeczywistości, wytrwałości, zdrowia, powodzenia w karierze i oczywiście czego sobie życzysz. Mamy nadzieję, że Twoja urodzinowa imprezka będzie udana, dlatego życzymy Ci dobrej zabawy i jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Cześć Igor, z tej strony Suki, dzisiaj są twoje urodziny, więc chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy, a przede wszystkim czasu i cierpliwości do nas i do swojej rodziny, do żony, do synów. No i mam nadzieję, że nasza współpraca jeszcze potrwa kolejny rok i będziemy mieli możliwość obchodzenia kolejnej rocznicy powstania naszej organizacji już wszyscy w wspólnym gronie podczas jakiegoś eventu. Siema.
Cześć Igor, w związku z Twoimi nadchodzą... Och, nie nagram tego dzisiaj. Cześć Igor, w związku z tym, że...